Mieszkańcy Pustyni obawiają się o swoje bezpieczeństwo. Prace przy budowie chodnika przy drodze powiatowej zostały rozpoczęte, jednak jak twierdzą, sprawa ta przeciąga się zbyt długo i jeśli w tej kwestii nic się nie zmieni, będą zmuszeni zablokować drogę. Bolączką ludzi jest również brak sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu drogi Pustynia-Zawada.
Termin był pierwotny do trzydziestego września wykonania, potem dostał aneks, który gmina otrzyma, że będzie do trzydziestego pierwszego października. Jesteśmy zirytowani sytuacją, gdzie po prostu ignoruje się potrzeby mieszkańców. Tutaj są mieszkańcy bezpośrednio korzystający z tego miejsca i z tego chodnika, którego nie ma.
Wszyscy wiemy, zbliża się otwarcie odcinka autostradowego Dębica-Tarnów, gdzie ten ruch tu na pewno jeszcze się wzmoży. W związku z tym, że wszystkie auta ciężarowe z autostrady będą zjeżdżać jedynie tym węzłem, bo węzeł zachodni nie jest przystosowany dojazd do Dębicy, jeśli chodzi o auta ciężarowe. I zostanie niedługo zamknięty również przejazd przez tory kolejowe relacji Kraków-Przemyśl. Także tu cały ruch zostanie w tą stronę skierowany i w związku z tym był apel właśnie i potrzeba wybudowania tego chodnika w związku z apelem mieszkańców. No a drugi temat, no to kiedy też również powstaną światła przy, na, na skrzyżowaniu drogi powiatowej z drogą wojewódzką.
Najbardziej takim frapującym i denerwującym społeczność lokalną jest ten odcinek, który stoimy tu, gdzie ciąży ruch do autostrady. Mam nadzieję i jestem przekonany, że obietnicę spełni wykonawca i wejdzie z robotami jutro z większą ilością ludzi, tak aby w przeciągu dwóch tygodni do końca miesiąca praktycznie ten odcinek skończyć.
Mieszkańcy obawiają się o swoje bezpieczeństwo. W tym miejscu już niejednokrotnie dochodziło do niebezpiecznych zdarzeń.
Jest bardzo trudno. Można nawet zobaczy, zauważyć w tej chwili, jak jest trudno, bo są bardzo dużo y, aut ciężarowych, no i prędkość aut osobowych. No, bardzo trudno jest przejść, przeprowadzić dziecko y, ten kawałek do tego chodnika najbliższego. Rozkopane, jak widać, wjazdy, no i nie ma zbytnio jak funkcjonować poprawnie.
Ja uważam, że już było tyle stłuczek, na szczęście doszło do jakiegoś ciężkiego potrącenia, do śmiertelnego wypadku. My swego czasu tutaj, będąc na spotkaniu przy tej krzyżówce, osobiście byliśmy świadkami, o mało nie doszło do wypadku, gdzie jedna ciężarówka jechała od strony Mieleckiej, tu zatrzymała się ciężarówka wcześniej zjeżdżająca drogę Zawadzką i wyjeżdżał samochód osobowy, by wpadł bezpośrednio pod ciężarówkę. Te dwie rzeczy, brak chodnika i brak tej sygnalizacji powoduje, że bezpieczeństwo mieszkańców, dzieci przede wszystkim jest zagrożone, bo szkoła, kościół, wszystko jest po drugiej stronie. Mieszkańcy mają prawo domagać się bezpieczeństwa.
Ja tu pełnię rolę inspektora nadzoru. Nie mam innej możliwości zmuszenia wykonawcy fizycznej do zwiększenia tempa. Jedynie, jedyny bat, który mam, to naliczenie kar umownych za termin, nieterminowe realizację robót.
Ale wczoraj rozmawiałem z wykonawcą, obiecał, że jutro wejdzie już większą ilością ludzi na tym najbardziej newralgicznym odcinku do realizacji wykonania chodnika. Do tej pory wykonał tylko kolektor kanalizacji deszczowej i studnie rewizyjne, zszedł z budowy.
Wszyscy zapowiadają zgodnie, że na zakończenie budowy chodnika nie będą czekać zbyt długo.
Po prostu siłą rzeczy, nie pogodzimy się z tym, będziemy zmuszeni do zablokowania tej drogi. A wiąże się także z sygnalizacją świetlną, proszę Państwa, na drodze mieleckiej, bo to jedno z drugim się wiąże.
A jakie będzie inne wyjście? Tym bardziej, że zbliża się otwarcie autostrady. Świateł również na krzyżówce nie ma, nie ma przejść dla, dla pieszych, dla dzieci, żeby mogły przejść na drugą stronę do kościoła. Tym bardziej teraz jest miesiąc różańca i, no i tak chybił trafił. Przeleci, uda się, to się uda. Tak to wygląda.
Budowa chodnika rozpoczęła się piętnastego września. Początkowo termin zakończenia prac ustalono na trzydziestego września. Ostatecznie został przedłużony do końca października. Gmina Dębica wsparła finansowo budowę chodnika w Zawadzie w pięćdziesięciu procentach, czyli kwotą trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Generalnym wykonawcą prac na drodze powiatowej jest firma Centrobud.